Cześć drodzy przyjaciele, porozmawiajmy o problemach Peugeota 306. Ze stacji benzynowych najmniejsza jest 1,4. Jest na tyle mała, że nie bierzemy jej pod uwagę, ponieważ nie radzi sobie z Peugeotem 306. 1,6 to optymalny wybór. Najlepszy stosunek osiągów do zużycia, które zresztą nie jest takie małe. Średnia, jakiej można się spodziewać, to nieco poniżej 8 litrów benzyny bezołowiowej, co jest całkiem sporo. Najmocniejsza jest 2,0, która jest wbudowana w model Peugeot 306 GTI, ale z doskonałymi osiągami wiąże się dość wysokie zużycie, więc nie polecamy jej oszczędnym klientom. Istnieją dwa warianty diesla dla tego typu klientów. 1,9 z turbiną i bez. Różnica w zużyciu nie jest duża, ale w osiągach już tak, więc polecamy ten z turbiną. Średnie zużycie fabryczne to 4,7 litra diesla, ale spodziewaj się więcej. Mimo że dość konserwatywny projekt sprawia wrażenie rodzinnego sedana, współczynnik oporu powietrza 0,36, Peugeot 306 szybko zyskał uznanie za swoją zwrotność. Dzięki szczególnej uwadze poświęconej zawieszeniu, pasywne tylne koła skrętne, stabilizatory na obu osiach i korzystnemu rozkładowi masy, Peugeot 306 od dawna jest uważany za najlepiej działający samochód w swojej klasie. Kabina jest skromnie urządzona, ale w pełni funkcjonalna. Udana wersja produkcyjna Peugeota 306 stała się również dobrą trampoliną dla sportowej wersji GT, która ujrzała światło dzienne w 1996 roku i podbiła serca wielu osób podróżujących na skróty. Peugeot 306 przeżył swoje odświeżenie w maju 1997 roku, kiedy projektanci, próbując dopasować styl tego modelu do popularnego 206 Com, zmodyfikowali reflektory, osłonę chłodnicy i zderzaki. Wprowadzono również niezbędne zmiany w wyglądzie deski rozdzielczej, a silniki odmłodzono technologią czterozaworową. Słaby punkt, tapicerka drzwi oddzieliła się od blachy stalowej. Istotna nowość w komorze silnika Peugeota 306 pojawiła się dopiero w 1998 roku, kiedy klasyczny diesel został zastąpiony pierwszą generacją silnika D2.0. Mimo tej samej mocy, ten turbodoładowany silnik przyniósł zmniejszenie zużycia paliwa i zanieczyszczeń, cichszą pracę i lepsze dostarczanie mocy. Zobaczmy teraz, co wyróżnia Peugeota 306 jako samochód używany. Przede wszystkim mechanicy twierdzą, że w przeciwieństwie do niektórych nowszych modeli tej samej marki, jest to samochód bezbłędny. Nadwozie jest bardzo odporne na korozję, podobnie jak w 406, 75% blach jest ocynkowanych, oryginalne części są trwałe, choć nie tanie, a silniki są niezwykle trwałe, oczywiście przy odpowiedniej konserwacji. Jako słaby punkt podparcia dla Peugeota 306 wyróżniają się pionowe łączniki stabilizatora, a stan kulek kół należy sprawdzać częściej. W przypadku silników symptomatyczne jest, że uszczelka głowicy dmucha przy około 150 tysięcy kilometrów, a także wyciek oleju z turbiny przy podobnym przebiegu. Informacja ta jest dobra ze względu na ugruntowaną praktykę zwracania kilometra na godzinę, ponieważ może być wskaźnikiem nieszczerości sprzedawcy.
W przypadku Peugeota 306 w wieku około 10 lat należy liczyć się z wymianą układu wydechowego, najczęściej jest to rura przed tylnym garnkiem. Jego spawanie jest z pewnością możliwe, ale na dłuższą metę zdecydowanie nie jest wskazane. Wady Peugeot do 306 można zaliczyć krótką żywotność tarcz hamulcowych, które trzeba wymieniać niemal co drugą wymianę klocków hamulcowych, co od 70 do 80 km, a także fakt, że ABS nie znajdował się na liście podstawowego wyposażenia, więc należy sprawdzić jego istnienie w pojeździe. Należy również sprawdzić stan poduszki powietrznej i liczyć się z jej wymianą, jeśli pojazd jest starszy niż 8 lat, zalecenie producenta. Sprawdź Peugeota 306, czy pasek zębaty jest wymieniany co 4 lata czy co od 60 tysięcy do 65 tysięcy kilometrów. Klucze do paska zębatego okazały się dość zawodne i mogą spowodować zwisanie paska lub całkowite odpadnięcie. Istnieje również sposób, aby określić, czy nadszedł czas na wymianę paska lub klucza. Uruchom silnik i posłuchaj bezpośrednio nad pokrywą silnika. Dźwięk wydawany przez zawory powinien być bardzo cichy i całkowicie zniknąć po od 3 do 5 sekundach. Jeśli nadal słychać kliknięcia, pasek lub klucze nadają się do wymiany. Peugeot 306 ma tendencję do poświęcania dużo czasu przednim hamulcom, oponom i amortyzatorom. Sprawdź stan tych podzespołów i spróbuj odliczyć koszt wymiany zużytych części. Skrzynia biegów jest delikatna, a synchronizatory łatwo ulegają uszkodzeniu. Naprawa klimatyzacji jest bardzo droga, więc upewnij się, że działa. Rurociąg klimatyzatora jest podatny na rdzę, a odpowiednie rury trudno znaleźć, więc uwzględnij to w cenie początkowej, jeśli pojawią się problemy. Elektrycznie sterowane szyby mogą sprawiać problemy, należy sprawdzić, czy działają. Problemy z elektroniką, które objawiają się na wiele sposobów. Zresetowanie jednostki EKI zazwyczaj rozwiązuje większość tych problemów. Przyczyną jest tradycyjnie fatalna włoska robota, Magneti Marelli.